Dzień dobry. Dzisiaj będzie, może nie znów, ale pomidorowa. Pomidorowa nie z rosołu z wczoraj, ale z bulionu z warzyw. Pokażę Wam, jak przygotować kremową, gęstą zupę pomidorową z lanymi kluseczkami. Zapraszam. Co będzie potrzebne do przygotowania bulionu? Dużo warzyw, naprawdę dużo warzyw, marchewka, która nada gęstości zupie, pietruszka, seler, por, jego zielona część, łyżka jakiegoś tłuszczu. Ja mam akurat masło, ale ten tłuszcz musi być ze względu na witaminy zawarte w warzywach. Są to witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Koncentrat pomidorowy. Ja mam dwieście gram koncentratu pomidorowego. Możecie u-, również użyć świeżych pomidorów, wtedy musicie użyć ich około czterystu gram. Słodka śmietanka, sól, cukier. Do przygotowania lanego ciasta mąka tortowa, jajka, proporcje później jak będę robić ciasto. Wszystko przygotowuję w garnku. Ten garnek ma pięć litrów, zupy będzie około cztery do czterech i pół litra. Myślę, że to już wszystko, mogę się zabierać do pracy. Do garnka wrzucam masło i pokroję warzywa również wrzucę do tego garnka. Warzywa pokroiłam, e, drobniej. Zauważcie, że tutaj nie ma wody, nie wrzuciłam warzyw do gotującej się wody. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli warzywa się wrzuci do gorącej, gotującej się wody, ten smak, e, warzyw zostanie w warzywach. Nam zależy na tym, żeby warzywa oddały swój smak do wody, więc zalewam je zimną wodą. One się powoli będą gotować, oddawać smak do wody. Dlatego teraz zalewam wodą i dopiero będę gotować. Wodę w garnku uzupełni-, uzupełniam do takiej wysokości, żeby zakryły wszystkie, zakryła wszystkie warzywa. Zobaczcie, one już sobie tu pływają. Warzyw było ponad pół garnka, ale to ma być zupa kremowa, więc i taka, i taka gęsta, więc tych warzyw musiało być dużo. Teraz będę po prostu warzywa gotować do miękkości. Minęło dwadzieścia minut, więc sprawdzam, czy warzywa są miękkie. Są miękkie. One nie mają być rozgotowane, mają być tylko miękkie. Odstawiam garnek na bok, wyłączam ogrzewanie i zabiorę się za rozprowadzanie koncentratu właśnie w tym gorącym bulionie. Zanim zmiksuję warzywa, odlewam sobie troszeczkę tego bulionu i rozprowadzam go w koncentracie pomidorowym. Wszystko po to, żeby potem wlewając ten koncentrat, on się od razu rozpuścił, bo będzie dzięki temu po prostu rzadki. W międzyczasie, kiedy rozrabiałam koncentrat, zupa troszeczkę przestygła i bardzo dobrze, ona nie powinna być zbyt gorąca. Mogę ją teraz zblendować na gładką masę.
Zobaczcie, zupa po zmiksowaniu, marchewkowa zupa jest pomarańczowa. Dolewam do niej koncentrat. A powiem Wam przy okazji, nie wiem czy wiecie, kiedyś marchewka była biała. Dopiero Holendrzy w siedemnastym wieku wyhodowali tę pomarańczową odmianę, która jest tak popularna dzisiaj, którą wszyscy jemy i nie wszyscy wiecie, że kiedyś ona była biała. Zobaczcie, zupa nabiera koloru. Jeszcze mi tu trochę zostało koncentratu. Zupa jest właściwie gotowa, jest kremowa, konsystencja taka jak powinna być. Jeżeli wolicie bardziej rzadką, dolejcie wody. Ja myślę, że, że moja jest odpowiednia, taką lubimy. Teraz zupę doprawiam. Wsypałam soli, dolewam słodkiej śmietanki. Ona spowoduje, że zupa będzie bardziej kremowa i bardziej smaczna. Zobaczcie, zupa się zrobiła biała. Ja wlałam około stu mililitrów śmietany i na końcu dosypuję cukier, dlatego że pomidory są kwaśne i ten cukier przyda się do przełamania smaku. Spróbuję, dosypię łyżeczkę i potem będę próbować. Musicie próbować tą zupę. Zróbcie ją tak, żeby Wam smakowała, żebyście nie przesadzili z przyprawami. To ma być dla Was smaczne. Kiedy zupę już doprawicie i będzie Wam smakowała, podgrzejcie ją, bo będziemy za chwilę do niej wlewać lane ciasto. Jak je zrobić? Słuchajcie, najprościej w świecie. Jajka oczywiście wcześniej są umyte. Całe jajka wrzucam, o, to było nawet dwużółtkowe, wrzucam do pojemnika i będę dodawać do niego mąkę. Najpierw jajka zblenduję. Do zmiksowanych jajek będę teraz powoli dodawać mąkę. Jest to mąka tortowa. Do uzyskania takiej konsystencji, no powiedzmy gęstej śmietany. Nie zapomnijcie też o soli, bo będą po prostu kluseczki niedobre, bo będą niesłone. Ja już swoje ciasto zmiksowałam. Zobaczcie, jaką ma konsystencję. Jest dosyć gęste. Odrywa się od łyżki, ale nie tak lekko, czyli po prostu taki gęsty miód. I do gotującej zupy będę je teraz wlewać. Im bardziej gęste ciasto, tym większe będą kluseczki. Możecie je o, podrywać właśnie w ten sposób. Jeżeli chcecie, żeby kluski były drobne, zróbcie ciasto bardziej rzadkie. Jeżeli Wam wyjdzie za gęste ciasto, dolejcie mleka.
Ciasto ścięło się w gorącej zupie, zobaczcie, one już wypłynęły. Tak wyglądają, są dosyć, dosyć duże. My akurat takie lubimy. Tak jak Wam mówiłam, gęstość ciasta decyduje o wielkości klusek. Im bardziej gęste, tym te kluski będą większe, rzadkie ciasto będą drobniutkie. Moja zupa już jest gotowa. Teraz ją nałożę na talerz. To jest chyba najprostsza zupa, jaką możecie zrobić. Nie potrzeba do niej prawie żadnego doświadczenia. Wystarczy, że krok po kroku zrobicie to, co Wam tutaj pokazałam. Ja przyozdobię bazylią. Życzę Wam smacznego. To jest naprawdę pyszna zupa, prosta, łatwa w przygotowaniu, tak jak już mówiłam. Piszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, oglądajcie kolejne filmy i do zobaczenia. Smacznego!